Jesteśmy w Berlinie. Gdzie jesteśmy? Powiedz, Grzesiek, dokładnie.
Jesteśmy na Kreuzbergu przy Admiralsbrücke, więc każdy, kto był na imprezie w Berlinie, z pewnością kojarzy ten most porankiem albo wieczorem.
Spotykamy się redakcyjnie. Ola Samborska, Grzesiek Szklarczuk i mówiący te słowa Michał Tomasik. Małe kolegium redakcyjne kilka godzin przed no, jednym z najważniejszych meczów polskiej reprezentacji w ostatnim, w ostatnim ćwierćwieczu. Jakie nadzieje z nim związane?
To jest jeden mecz. To jest jeden mecz i to już zostało napisane przez naszego operatora kamery, redaktora Tomasika, że to, to, to nie jest seria, wiecie, to tutaj dużo może zależeć od dyspozycji dnia. Inny kolega redakcyjny napisał, że Polska lepiej trafia trójki na tym turnieju niż Słowenia. Janis nie dał rady, Nikola Jokic nie dał rady. Wierzymy, że Luka Doncic też nie da rady i będziemy cieszyli się z półfinału. Ja naprawdę w to wierzę.
No, ja jestem <laughs> generalnie życiowym pesymistą, więc dużo mniej w to wierzę, ale jakby chciałbym zobaczyć oczywiście to zwycięstwo. No, patrząc na samą liczbę trójek, jaką oddali Niemcy, faktycznie daje to nadzieję, ale z drugiej strony obrona niemiecka była potężna. No, boję się o zbiórki niesamowicie, bo no, Luki nie ma co się za bardzo bać, po prostu będzie co ma być, zobaczymy. Ale jestem szczęśliwy, że taki mecz będę mógł mieć często zobaczyć.
To prawda, to może być Wembley, dlatego wszyscy, którzy będą dzisiaj, no mogą mieć wspomnienia na całe życie. Ja optymistycznie. Słuchajcie, nawet jeżeli to będzie taki mecz, jaki Belgowie zagrali mm, z, ze Słowenią i tam rozstrzygnie go naprawdę kwestia dyspozycji Luki w ostatniej kwarcie, ale będziemy dobrze bronili, będziemy grali jak równy z równym przez trzydzieści minut, to ja to uznam za dobry.
O. Nie, tak jak mówisz, zdecydowanie. Belgowie to był super mecz. Spodziewałem się, że będzie jakby od razu dwadzieścia punktów odskoczą Słoweńcy, a tam można było coś oglądać do końca.
A też było elektrycznie, bo tam Luka się denerwował, tam też były jakieś takie szacher-macher opcje, że można było zagwizdać e, faul inny niż zwykły, także, także też mam nadzieję, że, że nasi hardzi i, i, i ambitni, no bo no to tego nie możemy im odmówić w tym turnieju, chłopacy na tym Luce jak siądą, to, no to będzie iskrzyć.
Tak, a można było oglądać. Tak, Luka z Belgami jak upadł na parkiet, to było słychać pod kopułą hali, także jego narzekanie jeszcze tym bardziej, więc też można sfrustrować Lukę bardzo łatwo i zobaczymy, jak to nam wyjdzie, nie?
Aczkolwiek Michał Michalak mówił, że on by go wolał nie frustrować, nie? I to chyba tutaj y, Michał rozmawiał, że, że w windzie jak się spotkają, to nie będzie go zaczepiał, żeby go nie denerwować. Misiu, ty tak bronisz świetnie w tym turnieju, naprawdę. Weź tam trzy słowa i działasz, robisz swoje.
Ola, ty odwiedziłaś e, polskich koszykarzy po Historycznym zwycięstwie z Ukrainą.
Tak, tak.
Jak było, jak wspominasz tą wizytę?
Tak, no odwiedziłam na chwilę, żeśmy się spotkali z kilkoma chłopakami pod hotelem. Ja też stałam, a tutaj wychodzi, wiecie, Nikola Jokic, Vasilije Micić, Pesic. Oni wszyscy jeszcze byli przed meczem z Włochami, więc tam w ogóle klimat i nastroje były, były no zupełnie inne niż, niż później. Ja, y, tak mi się marzyła jakaś fotka, nie, z jednym M V P, drugim M V P, ale byli totalnie nieprzyjemni, ignorowali swoich serbskich kibiców, więc skupiłam uwagę na naszych, na naszych ćwierćfinalistach.
Hmm.
No, atmosfera fajna, dobre humory, pozytywne nastawienie, y, też ci młodzi z tymi trochę starszymi razem, wymieszani, tak widać, że to jest, że to jest naprawdę team, nie? I że tutaj no, no, nie ma jakichś tam negatywnych klimatów, zawistno, zazdrosno, ja to tak odebrałam przynajmniej, nie? Tylko, tylko wiemy, o co gramy, wiemy, kto jest naszym liderem, wiemy, wiemy co możemy ugrać dyspozycją naszą turniejową, także, także no pozytywnie.
Mm.
No i chłopacy mnie namówili też, nie? Mówią, no Ola, przyjeżdżaj, no to, no to wróciłam, jestem, bo byłam przez dwa dni w Gdańsku.
Grzesiek, ty na co dzień mieszkasz w Berlinie. Myślisz, że dzisiaj troszeczkę polskich kibiców z tego miasta zasili szeregi fanów, którzy będą pomagali naszej kadrze?
No i tak byłem pozytywnie zaskoczony pierwszym meczem Polaków, który tutaj mieliśmy, bo dużo kibiców jak na to, czego się spodziewałem, cały sektor.
Bo zasadniczo pustki na trybunach.
Zasadniczo nikogo nie było na trybunach, jakby zainteresowanie meczem było praktycznie zerowe, ale te osoby, które przyszły, sprytnie zgrupowały się jak to Polacy w jednym miejscu i ten doping był słyszalny, był naprawdę fajny.
A możesz w ogóle wytłumaczyć, skąd te pustki na trybunach?
Patrząc, no tak, jasne.
Dlaczego?
Po pierwsze ceny, które są ekstremalne.
Ceny! Ceny są zaporowe w ogóle, no.
Jak płacimy siedemdziesiąt euro praktycznie za jeden mecz, nie wiadomo kto w nim zagra i nie da się kupić wcześniej tych biletów z tą wiedzą, no to jest to cena zaporowa.
Ale to też nawet Niemcy mówią, nie? Że to jest w ogóle szokujące, dlaczego te bilety są takie drogie.
Niemcy też nie, nie,
No to skoro Niemcom się to rzuca w oczy, nie? No to
zgadza się, no normalny bilet na Albę naprawdę w dobrym miejscu kosztuje trzydzieści pięć euro i to już jest drogi bilet, tak? Więc warto tutaj przyjść. No a dlaczego nie było ludzi na naszym meczu? Godzina była ekstremalnie <laughs> niekorzystna dla y, osób w Berlinie. Większość dopiero tak.
ona była korzystna dla tych kibiców, którzy tak jak ja prosto na mecz i z meczu, bo wtedy o dwudziestej drugiej byłam w domu dzięki niemu.
Zgadza się. Ma... A tak ludzie dopiero co wyszli z klubu i nie mieli siły nawet przedostać się na halę. Zresztą zainteresowanie naszym meczem bez większych gwiazd N B A no, było znikome.
A sobotnie techno w Berlinie, wiecie, to jest tak.
Tak jest. A z kolei Polacy, którzy tu mieszkają, jest ich bardzo duża grupa, jest to, jeśli chodzi o napływowych w ciągu ostatnich lat ludzi spoza Berlina, to my jesteśmy najliczniejszą grupą, ale niekoniecznie uczestniczą w wydarzeniach sportowych i niekoniecznie uczestniczą w wydarzeniach sportowych, które są naprawdę, naprawdę bardzo drogie i wcale się nikomu nie dziwię, skoro może za cenę jednego biletu kupić sobie bilet miesięczny, którym będzie codziennie jeździć do pracy.
Ale też jest inna sprawa taka, bo to żeśmy tutaj z Grześkiem też rozmawiali, ja z uwagi na studia swoje skończone, jestem <laughs> niemieckojęzyczna i mam tutaj trochę znajomych też w Berlinie, że ludzie w Berlinie w ogóle nie wiedzą o tym, że takie mecze się odbywają.
I że, i że jest tutaj Lo pochodzący z Zawinkla, że, że jest szansa na, na Wagnera, który, który gdzieś tam zrobi karierę, daj Panie Boże, porównywalną do, do Nowitzkiego. Oni w ogóle nie znają tych nazwisk, przynajmniej ci moi znajomi, którzy interesują się piłką ręczną, którzy interesują się, no wiadomo, piłką nożną.
Zgadza się.
To jest taka egzotyka trochę, nie? Ta koszykówka reprezentacyjna dla Niemców.
No rozmawiałem wczoraj z kolegami z Niemiec i oni mówią, że mecz? Nie, oglądaliśmy wczoraj Bayern z Barceloną, tak, bo to jest dla nas ciekawe akurat.
No, redaktorze Tomasik, jedziemy metrem, tak?
No i to, to, to było to, nie?
I jest Lewandowski, one to, a nie ma informacji o tym, że, że, że Niemcy wczoraj, nie? Tak super zagrali.
Czterech Niemców z reprezentacji jest związanych ściśle z Berlinem, z, albo grają w Albie, albo byli wychowani przez Akademię Alby, a większego zainteresowania, większego boomu w mieście na koszykówkę reprezentacyjną i klubową no nie ma i, i raczej nie będzie.
Ale
Zawsze to będzie sport numer dwa, trzy.
nasz ekspert w serii, gdzie przedstawiamy na stronie super myślnik basket kropka p l poszczególne reprezentacje, David Brembly, urodzony w Kolonii, związany z Sopotem, który reprezentował Niemcy w meczach drużyny kadry B i, i w turniejach juniorskich. On pokłada wielkie nadzieje w tym, że właśnie ten sukces reprezentacyjny, bo myślę, że już no, no możemy, musimy mówić o wielkim sukcesie, który, który już, już, już się tutaj zadział, że on zacznie nowy, nowy etap w niemieckim sporcie i że właśnie ta koszykówka będzie jednak trochę, trochę większa.
No już jest gigantyczny sukces to. No może, bo troszkę wstyd patrząc wczoraj na mecz, nie wiem, Greków z Niemcami, gdzie Grecy byli głośniejsi zdecydowanie, nie tylko z natury swojej narodowej, ale w ogóle po prostu byli głośniejsi niż Niemcy, stawili się, nie wiem, czy nawet nie liczniej niż, niż mieszkańcy Berlina.
Że tych Greków było, no
Pal licho już problemy niemieckiej koszykówki, wróćmy do radości polskiej koszykówki, bo, bo akurat chwilowo naprawdę mamy, mamy powody do dumy i, i chyba jednak mimo wszystko do, do lekkiego optymizmu. Dzisiaj po, po wspomnianej podróży metrem, o której, o, o której Ola mówisz, wysiedliśmy z tej stacji, w jedną stronę jechały cztery, cztery trabanty, a w drugą jechał autokar z
tak. Z Luką i z całą reprezentacją Słowenii. I ja krzyknęłam tak głośno, że się panie Niemki dookoła zaczęły rozglądać. No bo to jest ekscytacja, słuchajcie, no, no, no że, że, że jest możliwość zagrania. No co ten Luka robi w, w Dallas, to my wiemy. Ja już gdzieś tam Lukomanii doświadczałam, jak on był w Realu Madryt, także to, to, to wtedy już wszyscy wiedzieli, że to będzie zawodnik na, na najwyższym światowym poziomie. Eee...
wszyscy poza szefami Sacramento i Phoenix.
A, no, no oczywiście, no ale to tutaj, tutaj jakby nie,
Ich problem, jak zawsze, odwieczny. Tam nie ma dobrych wyborów, nigdy akurat nie.
No nie wiem, dla mnie no to z tego co patrzę, to ekscytacja jest olbrzymia wśród koszykarzy i ja się im wcale nie dziwię. To tak jakby mieć swoją szansę, mieć te czterdzieści minut, które można wykorzystać świetnie, a i tak jakby już sukces jest, który nikt prawie się nie spodziewał.
A ja myślę, że też psychologicznie dobrze może to zadziałać na chłopaków, że wygrali Niemcy z Grekami, no i że wygrali oczywiście Włosi z Serbami, nie?
I Włosi.
Że tutaj no, no, no nie ma rzeczy niemożliwych, że wszystko weryfikuje parkiet, że to jest czterdzieści minut, no ewentualnie z dogrywką, gdzie, gdzie wszystko jest w twojej, w twoich rękach, w twoich nogach, w twojej głowie. E, wiemy przecież, że rzut, rzut to jest głowa, tak?
Mm.
A, a tutaj myślę, że chłopacy naprawdę są w dobrej, w dobrej takiej kondycji.
No tak to widzę, że w tym środowisku koszykarskim balonik jest już nadmuchany do granic możliwości i super, i bardzo dobrze, i bardzo dobrze, żeby coś, <laughs> coś takiego się stało, ale tak poza naszym środowiskiem koszykarskim, no to ósme miejsce mimo wszystko dla większości ludzi nie robi jakiegoś szczególnego wrażenia, a szkoda, a szkoda, że, że właśnie tak to jest pojmowane.
No a tam słuchajcie, no rzadko kiedy jest okazja, żeby go tak nadmuchać.
Mówi się, że serce i płuca tej drużyny polskiej to Mateusz Ponitka i Michał Sokołowski.
Michał Sokołowski.
Jakbyście mieli wytypować trzeciego zawodnika, który, który dzisiaj może, może pociągnąć ten tor.
No Olek Balcerowski, no przecież tutaj y, chyba nie?
No
Czy, czy Grzesiu masz jakąś tutaj inną propozycję?
No nie wiem, tak jak patrzę na te mecze, to bez A J'a byśmy byli bardzo smutni.
No i bez A J'a też nie funkcjonowałby Olek Balcerowski tak jak funkcjonuje, nie?
Bardzo smutni.
Więc to, to też jest taki, taki deal. Nie, ale ja mimo wszystko myślę, że Olek, słuchajcie, o Olka to w ogóle piszą znajomi dziennikarze z Litwy, z Serbii, no z Hiszpanii to nie muszą, bo, bo oni go mają na co dzień i, i wiedzą, jaki to jest potencjał. E, ale tak, o, o Olku jest, jest głośno, e, no i to cieszy, nie? Że on ma i te centymetry, i, e, no, no i umiejętności indywidualne.
No też umiejętności.
właśnie.
No inaczej bym trochę powiedział, bo w ogóle bym się nie przejmował tym trzecim, bo trzeciego jeszcze możemy sobie wybrać, ale bardziej bym powiedział, nie wiem, że Garbacz potrafi dać super zmianę z, z sześcioma cennymi punktami.
Te sześć punktów, słuchajcie, tak.
Michalak, co on broni, to jest nieprawdopodobne.
To jest w ogóle, ja, Michał, jak to oglądasz, to w ogóle ty wiesz, no pozdrawiamy, no.
Tak, i pozdrawiamy i biega niewiarygodnie za każdym po prostu uczepiony niziutko, także to jest rewelacja.
Na tych nogach, no naprawdę.
Dlatego o tych właśnie czwarty, piąty osoba, która się włączy, czwarty, piąty gracz, który wejdzie do tego meczu na sto procent jest dla mnie ważniejszy niż ten trzeci. Nie?
Z kolei o Słowenii wyświechtane powiedzenie jest takie, że tam jest Luka Doncic, Luka Doncic, Luka Doncic i
No nie, no gdzie, no Goran Dragić przecież gra fenomenalne zawody, więc to ja też um, publikowaliśmy taki tekst, który ja robiłam na naszej stronie, e, dotyczący właśnie reprezentacji e, Słowenii.
Mm.
Mamy takiego naszego zaprzyjaźnionego eksperta, który jest jako reporter z tą kadrą, który w dwa tysiące dziewiętnastym komentował mecze Mistrzostw Świata. Był z tą kadrą też na Mistrzostwach Europy ostatnich, więc on jest naprawdę insidersko bardzo mocno w, w, w tej federacji i w tej drużynie.
Powiedział, że już był sto procent Goran Dragić przekonany o tym, że on na tym Eurobaskecie nie zagra, nie? I że to już w zasadzie decyzja zapadła. Oni grali dwa mecze kwalifikacyjne do Mistrzostw Świata, nie, koniec. I jeździli, prosili, wybłagali. Też Luka odbywał tę rozmowę, że ty musisz, generale, bo po prostu no, ty nam dałeś te ostatnie sukcesy, zamknijmy to jeszcze jednym sukcesem. Także, także no Goran Dragić, a poza tym, a poza tym też naszych kilku znajomych z polskiej ligi, prawda?
No Dragić też mówi w wywiadach, że po każdym meczu już teraz on po prostu umiera, idzie do hotelu i musi się zregenerować no, całą noc.
No ile on ma lat? trzydzieści sześć? Ile on ma lat?
I będąc niskim graczem, grającym przez tyle lat w N B A, być tak eksploatowanym w meczach, to jest szok, że on właśnie znajduje czas w swoim, nie wiem, okresie wakacyjnym, nie?
No, no to to... I ile, i ile on gra też na tym turnieju, nie? Że...
No i właśnie tylko też jak mówiliśmy, Słowenia to nie jest Grecja, tak? Że schodzi Giannis i w obronie, Giannis i w obronie nie ma w ogóle nic się nie dzieje, a w, a
No są jeszcze bracia Janisa, którzy tam potrafią trochę się poprzesuwać, nie?
tak, a w ataku jest marazm, jest liczenie na trójkę i, i, i wielki, wielki strach jednak.
Takie klocki.
Widać wyraźnie spadek.
Ja jestem team Calathes, więc wiecie, ja to lubię, jak on tam...
Ja też go bardzo lubię jako generała, ale na tym turnieju nie było to szczególnie widoczne. A z kolei właśnie Słowenia tak nie ma. Jak schodzi Luka odpocząć, to dalej ta gra jest płynna. Jest bardziej chyba systemowo zorganizowana jednak niż, niż Grecy.
Tak, bo to jest też takie szybkie powroty, nie? Że ten trener Sekulić jakby na to zwraca uwagę, więc to jest, to jest, to jest koszykówka europejska, ale ona ma, ma to liźnięcie tej, tej nowoczesności takiej, ale to jest wszystko wyważone odpowiednio moim zdaniem.
Hmm.
A propos trenerów, Ola, znasz dobrze Igora Milicicza. To chyba nie jest typ, który zadowoli się sukcesem, który osiągnął, co?
Nie, Igor to jest, to jest zwycięzca. To jest zwycięzca i dlatego, słuchajcie, ja wierzę w to, że <laughs> naprawdę możemy ten mecz dzisiaj wygrać.
Co, Grzesiek, przekonany?
Yy, dalej nie, ale miło porozmawiać w dobrym towarzystwie i oby się wydarzyło tak wieczorem. No, wszyscy się spotykamy z powrotem na hali, żeby właśnie tak było. Bardzo się cieszył mnie widok, jak siedziałem za ławką na poprzednim spotkaniu, widzieć, jak ci gracze przeżywają mecz, jak Milicić skacze do góry, schodzę do, tu, do tunelu. No i widać, że no ten apetyt rośnie, nie? Że to nie jest o super, zdobyliśmy ósemkę i żegnamy się, tylko walczymy dalej, nie? Fajnie w ogóle mieć taką świadomość, że Polska, kurczę, walczy dalej o strefę medalową w Mistrzostwach Europy.
Aż się rozmarzyłam, słuchajcie, no.
To co, jak, jak, jak wygramy ćwierćfinał przed półfinałem, spotykamy się w podobnym zestawie yy, troszeczkę nad Alexanderplatz?
Ja mam na Alexanderplatz? No możemy, tam, tam ja mam, słuchajcie, tam ja zabieram, bo tutaj dzisiaj Grzesiek nam tu wskazał, to
To wtedy już naprawdę będzie, wtedy już naprawdę będziemy mogli na wszystkich spojrzeć z góry, co?
wtedy to już w ogóle będzie tak. Das Leben wird wunderbar.
Myślę, że możemy. Gorzej będzie, jak się awansujemy do finału, wtedy bilety już ostatnie, które zostały, kosztują siedemset euro, więc może niestety być trudniej.
I to też chyba u koników, nie? One już chyba też nie są w otwartej sprzedaży, także
Tak, wtedy chyba się spotkamy już w knajpę i będziemy po prostu pić piwo i oglądać mecz.
wtedy tak, albo w knajpie, albo, albo tutaj jakieś super, super basketowe kółeczka w różnych częściach Polski i, i oglądamy wspólnie, nie?
Oczywiście.
Miejmy taki problem.
Miejmy, dokładnie.